Otwieramy iPhone'a oficjalnie. O, przyszedł od widzów, od Anny z Krakowa. Piękna rzecz, patrzcie się, co się tu dzieje. Patrzcie się, dzieci, patrzcie się, jaki piękny granat. Kabelek mamy, słuchawek nie mamy. Słuchajcie, oficjalnie jest iPhone 13. Ja, patrzcie się, ludziska, otwieramy i puszczamy. Jest, piękna rzecz. Ślicznie. Piękny jesteś, kolego. No, będzie się palcował, widzę już, ale mamy pięknie już oficjalnie dostaliśmy iPhone'ika. Witamy serdecznie. Jest. Dziękujemy bardzo.